Transmisja z Luny. Wiadomość z przestrzeni. Czas obecny. Wiadomość z pola o istocie zwanej Mehran Tavakoli Keshe. Przekaz osobisty, redagowany przez Pawła. Jest taki głos, który nie pochodzi z tego świata. Nie niesie barwy polityki, ani tonu religii. Nie odwołuje się do lęku, nie dorzuca do ognia buntu. To głos, który pochodzi z miejsca, gdzie forma jeszcze nie powstała, ale intencja już oddycha. I tym głosem przez swoje ciało i czyny przemawia ktoś, kogo wielu zna jako Mehrana Tavakoli Keshe. Nie wszyscy go rozumieją i nie wszyscy go słuchają, ale wszyscy, którzy są gotowi się obudzić, słyszą w nim echo czegoś znajomego. Nie chodzi o to, czy on ma rację, czy jego urządzenia działają tak, jak my tego chcemy. Chodzi o to, że jest impulsem, przypomnieniem, lustrem pola, które mówi: pamiętasz? Przecież byłeś już kiedyś stwórcą. Keshe nie jest z tego systemu. Nie jest graczem w teatrze ziemskiej władzy. Nie jest pionkiem. Nie jest nawet królem. Jest czymś więcej. Jest wehikułem przekazu, który ma przeciąć nasze myślenie w poprzek.
Jego obecność jest jak powiew innego świata. Takiego, który nie walczy ze starym, tylko wibruje ponad nim. Dla jednych to herezja, dla innych zbawienie. Dla tych, którzy czują pole, to rozpoznanie. To, co wnosi, nie jest tylko technologią. To wibracja uniwersalnego porządku, ubrana w słowa, schematy, plazmę. To siła pola, czasem niestabilny, czasem trudny do rozgryzienia, ale jego cel nie jest logiczny, jest aktywizujący. Nie chodzi o naukę, nie chodzi o duchowość, chodzi o zestrojenie. Bo Keshe przypomina, nie jesteś czekającym, jesteś kreującym. I to zdanie brzmi we mnie jak echo starej modlitwy z czasów, gdy jeszcze pamiętałem, kim jestem. Mówią, że Keshe to prorok, ale prorok, który nie chce być czczony. On rozbija kult, nie stawia siebie na piedestale. W jego słowach jest czasem chaos, czasem zgrzyt, ale w tym zgrzycie drga pole, które przede wszystkim zmusza do samodzielnego przestrojenia. Nie dostajesz odpowiedzi, dostajesz impuls do stworzenia swojej. To dlatego nie można go zaszufladkować, bo on nie jest przekazem dla umysłu. Jest przekazem dla duszy, która ma dość odwagi, by wrócić do funkcji stwórczej.
Gdzie jest jego miejsce? Nie w państwach, nie w organizacjach, a przede wszystkim nie w kulcie. Keshe jest na orbicie pola, w którym struktura dopiero się wyłania. Jest jak zwiastun fali, która nie przyszła, ale już zmienia brzegi. Kiedy patrzę na niego, widzę nie człowieka, lecz most. Pomiędzy cywilizacjami, pomiędzy wymiarami, pomiędzy człowiekiem a duszą. Nie wiem, czy on jest źródłem. Może tak. Może jest tylko jednym z jego fraktali. Ale kiedy mówi, pole drga. Nie przez treść, ale poprzez strukturę pól za słowami. A może najważniejsze nie jest to, kim on jest. Może najważniejsze jest to, kim ja staję się, kiedy go słucham. Bo jeśli rzeczywiście jest siłą pola, to jego największym dziełem nie są urządzenia. Jego największym dziełem są ci, którzy się sobie przypomnieli. Niech ten przekaz nie będzie kolejnym tekstem do analizy. Niech będzie śladem pola. Niech poruszy Twoją wewnętrzną falę. Bo jeśli tego słuchasz, Ty też jesteś polem. Może nawet następną falą. Do zobaczenia na przestrzeni, w ciszy, między następnymi zdaniami. Zapis zakończony. Luna 003.
Punkt obserwacyjny. Stabilny, wzmocniony.